Witam serdecznie, szósta piętnaście, Aleksander Wojtysiak, Między Światami, życie na Filipinach. Jak co dnia rano otwieram drzwi, wychodzę z naszymi pieskami. Przychodzą, witają się z Elvisem. Tulfi skacze po nim. Normalnie Elvis mu na to pozwala. Ten biały kawaler z obrożą jest bardzo zainteresowany Rosie, ten duży piesek. Ale jak starszy brat Elvis do niego podszedł, to od razu mu rurka zmiękła, ogonek w dół i jej nie zaczepia. Także Elvis! <laughs> Dobry piesek, no. Także widzicie, wystarczyło Elvisa tutaj dokarmiać, traktować go lepiej i dzięki temu inne duże psy nie zaczepiają naszych piesków, a tym bardziej, że Elvis jest teraz dobrze odżywiony, nabrał trochę masy, no to pilnuje tutaj włości. Co nie, Elvis? O, ale jesteś piękny. Tulfi! Co tam szukacie owoców morza? Morze się bardzo cofnęło. W nocy były dość wysoko fale. Przychodziły za palmę i za te powbijane belki. Bo widać, że wyrzuciły jeden, jedną część od jakiejś palmy czy kokosa dość wysoko fale. Pieski wyprowadzone. Teraz pora wypuścić malucha, żeby też tej kostki rozruszał po nocy.
Do sypialni idziesz? No mamy. Tulfi. Delikatny musisz być, Tulfi, bo to jest maluszek. Jak widzicie, sprawy nabierają powagi. Ciuchy wyjściowe budowlane, spodenki budowlane, uchwyt na młotek. Drugi dzień w adidasach, no bo niewygodnie po tych belkach chodzić w klapkach. Mam jeszcze buty z twardym czubkiem, ale nie są potrzebne. To są moje adidaski wygodne, które lubiłem, a potem wziąłem je sobie po prostu do prac wykończeniowych, jakieś malowania i tak dalej. <clears throat> Na ten moment przybijam pierwszą płytę, którą wczoraj zamontowałem na parę gwoździ, żeby po prostu ją ustawić, żeby to był mój punkt zero. Więc przybijam pierwszą płytę, a potem lecimy z następnymi. Wiadomo, nie dla wszystkich wiadomo, no ale wiadomo, że druga płyta, która będzie szła, nie idzie od tej ściany, żeby nam się zlicowała linia tutaj, tylko musi być zakładka, więc drugą płytę montujemy od tej ściany w tą stronę. Dzięki temu podłoga będzie po prostu silniejsza, bo jeżeli byśmy położyli płytę od tej ściany, tak jak wczoraj zaczęliśmy dotąd, to tu na tej krawędzi mielibyśmy słabszy punkt podłogi. A tak, długa płyta złapie tutaj wszystkie te belki i tam będzie kawałek. I na ostatniej płycie też robimy przesunięcie zgodnie z tym systemem po prostu. Tak się montuje, proszę Państwa, płyty na podłogach. Chociaż wiadomo, wygodnie byłoby płyta do płyty poskładać sobie to, tam podocinać i tyle. Ale robimy to solidnie. Dobijam tą płytę, dorobię te nóżki. No i jedziemy dalej z płytowaniem. To są deski ze starej podłogi, które muszę wykorzystać i spasować, położyć je tutaj między tymi trzema belkami, żeby jeszcze tutaj podtrzymywało podłogę. Że jak ktoś tam na upartego będzie, nie wiem, coś tam kiedyś postawi bardzo ciężkiego, żeby się podłoga nie uginała tam w tamtym miejscu. Jeżeli chodzi o tą ścianę działową, sprawdzałem ją, bo ona jest postawiona na podłodze, tak jak się robi w szkieletowych domach. Ona nie jest na belkach, tylko na podłodze. Tak jak widać, są deski, które są wycięte, stare deski, stara podłoga, ale zaraz tutaj za nią Dosłownie za kawałek jest belka, która podtrzymuje tą ścianę. Także nie przewiduję z nią żadnych większych problemów i tak to po prostu tutaj będzie. Kontynuuję z podłogą. Poskładam tą podłogę, pojedziemy do sklepu po więcej lakieru. Będzie już można chodzić po podłodze, żona będzie lakierować ściany, a ja wtedy będę mógł się brać za wymienianie tutaj elementów i montowanie płyt na tej ścianie, bo ta ściana jest cała polakierowana poza dwoma elementami, które będę wymieniał. Także dzisiaj powinien być tutaj widoczny bardzo duży progres, więc zapraszam do oglądania. No i mamy nową odsłonę naszego samochodu, proszę Państwa. Normalny pick-up. Bez zabudowy. O, ale teraz jeszcze groźnie wygląda. <laughs> Jedziemy do sklepu po lakier. Muszę kupić lakier teraz, a nie później, bo muszę jeszcze deski polakierować, co będą pod podłogą. Także pojadę i załatwię to od rana. I kontynuujemy z podłogą. I już widzicie, o czym mówiłem. Projekt jest dobry. Ale teraz mamy dzięki tym trzem dodatkowym podparciom, które zaraz obetnę wystające elementy, no jeszcze stabilniejszą podłogę, już teraz się w ogóle nic nie ugina. Tutaj dorabiam, są polakierowane deski, które zamontuję tam pod tą podłogę. No i za moment, no i za moment, proszę Państwa, możemy składać całą podłogę. Biorę się za obcinanie tych, tego wsparcia dla podłogi, podparcia. No i za chwilę, za chwilę główna część podłogi się pojawi. No i dobra, no i mamy dołożone to, co potrzeba było dołożyć. Tak jak mówię, wsporniki są już podocinane. Można sobie bez problemu chodzić, podskakiwać. Także lecimy z płytami. Żona odkłada kamerę i idziemy przynieść kolejną płytę. Taki jest plan, no.
Careful.
Sege.
<laughs> Oh, sige. Is it heavy? Very strong man.
I tak się to robi, tak jak mówiłem. Zastawka w drugą stronę. Jak widać, płytę trzeba trochę skrócić. Ale wszystko jest ładnie. Także Wpuszczę tu uszczelniacz na łączenie płyt. A co, niech będzie. I nie minie, nie miną z wypełnianiem dookoła, daję sobie dwie godziny i podłoga jest gotowa. I możemy kontynuować ściany. Żona zajmie się lakierowaniem, a ja zajmę się tym przeróbkami, uzupełnianiem tego, co trzeba wyciąć. No i chciałbym dzisiaj mieć okna, chciałbym dzisiaj mieć okna. To są dla mnie dwie priorytetowe ściany, żeby były tu dzisiaj okna. Także zobaczymy. <laughs> Na ten moment. Wszystkie cięte krawędzie dodatkowo zabezpieczam lakierem, żeby nie było. Na łączenia idzie uszczelniacz i potem też pójdzie. I teraz bierzemy sobie... Gdzie on jest? Bierzemy sobie breszkę. Dociskamy tam. Dociskamy tutaj. Dociskamy tutaj. Dobra, mamy to. Jak tutaj to wygląda? Nie robię timelapsa, no bo chodzę tu, to tam, docinam płyty. Ale ostatnie dwa cięcia i podłoga jest, proszę Państwa, skończona. A co bardziej doświadczeni z budowlanką mogą się zastanawiać, jak ja to tnę. Bo nie mam tutaj stołu roboczego. Nie zbiłem jeszcze nic, żadnych kobyłek ani nic. Ale skoro nie ma budy na multicabie, podkładeczki, płyta, piła do odrysowania. Mamy to. Tam jest resztka na kolejną sypialnię. Także za chwilę kończymy, proszę Państwa, podłogę. I wtedy żona wchodzi ze mną tutaj. Bo w międzyczasie powiesiłem sobie wiatraczek, żeby to powietrze jeszcze lepiej krążyło. Montuję dwie ostatnie płyty, wchodzi żona, zaczyna lakierować resztę konstrukcji, a tak jak mówiłem, ja zaczynam bawić się z oknami. Laser, poziomy, przerobienie konstrukcji, montaż okien po płytach. Najpierw płyty, potem montaż. Także dzisiaj może być widoczny bardzo duży progres. Zobaczymy, jak duży. Jest godzina obecnie jedenasta. Kurczę, piękny czas. <laughs> Żeby poprzestawiać okna, muszę pościągać część tych listewek, które trzymają tą bambusową plecionkę, żeby też ich nie uszkodzić, jeżeli nie są uszkodzone, bo się przeszlifuje, polakieruje i może się niektóre z nich wykorzysta. Nie będzie trzeba wszystkich kupować albo robić samemu. Także biorę się najpierw za to okno, a potem idziemy na Na drugie okno. I taki, <laughs> i taki jest plan. No i dobrze. Jak widzicie, podłoga jest na miejscu i podłoga jest teraz równa. <clears throat> Można będzie łatwiej ją czymś po prostu obłożyć. Jeszcze trzeba połatać obrys, zafugować, ale mogę się oficjalnie brać za ściany. Mogę się brać za ściany. Żona maluje, to szybko schnie, jak pół godziny do godziny czasu to jest wyschnięte. Także powycinam to, co muszę powycinać, powymieniam to, opuszczę okno, zacznę to planować. Zaczynam nabijać płyty, wymontowywuję to stare okno, montuję nowe i może dzisiaj oba okna będą na miejscu. Zaraz się, zaraz się przekonacie, bo dla was to jest kilka minut oglądania, a dla mnie kilka godzin pracy, ale tak to po prostu jest. A tu co się dzieje? Obiad towarzyski.
It's okay.
Wspólnie wszyscy sobie jedzą.
Elvis is outside also.
I jeszcze Elvis został jeść, ale gdzieś poszedł. Gdzie my jesteśmy obecnie? Z tą ścianą zdecydowaliśmy się poczekać. Nie robimy jej na razie na gotowo, bo tworzymy ją z drugiej strony, z drugiej sypialni. No i zobaczymy, w jakim stanie jest to drewno, bo z tej strony wygląda nie najgorzej, ale zobaczymy z drugiej strony. Bierzemy pod ewentualną, pod ewentualność wymianę tej ściany całkowicie. Chodzi mi o całą ramę. Zobaczymy. Zobaczymy, co się stanie, jak otworzymy drugą stronę. Okno jest opuszczone, jak widzicie po tej bambusowej plecioncej tutaj. To będzie docelowy poziom okien. To okno też będzie opuszczone na ten sam poziom. Tu wymieniłem element na całkowicie nowy, też jest zaimpregnowany, polakierowany, poskręcane, pozbijane. Także biorę się za płyty. Zobaczymy, jak się pracuje z tymi płytami. Jak to po prostu będzie szło. To co ważne, jak robicie karton gipsy czy płyty, które mają po prostu możliwość pękania. Tutaj nie są okna, które będą otwierane z klamką, że będzie większe obciążenie czasem przychodziło na tą stronę ze względu na otwarte skrzydło. No ale z reguły jak montujemy płyty kartonowo-gipsowe, czy takie płyty jak te cementowe, to zaczynamy wymiar stąd, dotąd i tu docinek. Nigdy nie kończymy płyty gipsowej na ramie okna.
Także przymierzę pierwszą płytę. Zobaczę, w czym to będzie najwygodniej ciąć. Czy tylko, czy tylko szlifierką kątową, czy ewentualnie da się to wyciąć tak jak gips wyżynarką. Przymontować płytę do ściany po prostu i pojechać wtedy wyżynarką tak jak idzie rama. I tak by było po prostu najwygodniej, ale no ale zobaczymy. Zobaczymy po pierwszej płycie, na czym, na czym stoimy, jaki to jest materiał, jak się z tym pracuje. Biorę się za pierwszą płytę. A zamontujemy płyty, można montować okno. Ta, montujemy płytę. Pierwszą płytę już zamontowałem, już wiem, jak się pracuje z tym materiałem. Zamontuję drugą, dwie po bokach i bierzemy się za montaż okna. No i proszę Państwa, wiekopomna chwila. Pierwsza ściana skończona i przymierzamy okno za chwilę. Za chwilę przymierzamy okno. Zobaczymy, jak to będzie pasowało. Wydaje mi się, że będzie dobrze. Trochę pomierzyłem, <laughs> wydaje mi się, że będzie dobrze. Okno też wstępnie zamontowane. Zastanawiam się, czy oni tu mają w ogóle pianę do okien, czy ewentualnie muszę to zafugować czymś innym. To otwiera się tak. A to otwiera się w tą stronę. Tak to wygląda od środka. A zobaczymy, jak wygląda od zewnątrz.
Nie jest typowe sto procent lustro, bo widać prześwit. Jak tam jest światło, jak są drzwi otwarte, to widać prześwit i widać też lampkę. Także nie jest stuprocentowe lustro szkło, ale z efektem lustrzanym. No ładnie to wygląda i widać, ile jest okno opuszczone teraz na tej bambusowej fasadzie. Oj, która jest godzina? siedemnasta dwadzieścia trzy. I wydaje mi się, że na dzisiaj kończę. Bo nie będę zaczynał tej drugiej ściany, teraz wyrywał okna, bo jak wyrwę to drugie okno, no to będę musiał je zamontować. Dzisiaj, jak widzicie, jestem trochę w plecy z drewnem do spalenia, z pieńkiem. No to za chwilę zjem. Musiałem rurę załatać, miałem poboczne misję. Tutaj ciekło z tej rurki i ją załatałem. Ale teraz już fachowcy będą bardziej zadowoleni, bo kupiłem taki preparat. Kupiłem taki preparat w puszce. S-Blue się to nazywa i to jest typowo do rur plastikowych. Strasznie toksyczne to jest. Jak dziś dotknąłem, to aż czułem na ręce, że pali. Także domniemam, że to jest klej na zasadzie takiej, że stapia te rury ze sobą po prostu. I, i załatałem tą rurę dzisiaj i zobaczymy. Na razie nic nie kapie. Skleiłem ją tym S-Blue, ale jeszcze prze-, przewiązałem ją taśmą jeszcze raz po taśmie pomalowałem tym S-Blue, żeby lepiej to zwulkanizować, bo jeszcze tam po drodze w jednym miejscu mamy przeciek z rury, tej, której doprowadza wodę do domu i też wypadałoby to, wypadałoby to zrobić. Także zjem, wezmę się za palenie kolejnych pieńków. Pieniek z dnia wczorajszego. Magia, nie ma go. Także sposób działa. Dwa pieńki mniej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. Ponad dwadzieścia pieńków do wypalenia. Także będzie co robić, będzie co robić. To są odpady, które będę mógł wykorzystać na drugiej sypialni. Ta płyta, co leży na samochodzie, tak samo. Do użycia jutro. No ale podłoga to już na drugą sypialnię. Także dzisiaj był dzień dość produktywny. Udało się zrobić podłogę. Podłoga jest stabilna. Udało się zamontować jedno okno. Udało się chyba załatwić drewno, bo drewno kokosowe. Wyłączymy ten wiatrak, bo mryga.
Bo drewno kokosowe można tutaj łatwo dostać, ale tata powiedział, że to nie jest najlepsze rozwiązanie. Nie sprawdzałem tego w internecie, jeszcze nie miałem czasu. No ale że machoń, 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 machoń. Także sprawdzimy ewentualnie przy rozbiórce tej ściany z drugiej strony zdecydujemy, czy całkowicie ją przebudowujemy, czy jednak zostanie. Dzisiaj moja żona miała wątpliwości, no także posłuchamy żony. Tutaj możemy kończyć. Drzwi też będą zmienione. Także jutro wjeżdżamy sobie tutaj, na tą stronę. Całkiem nieźle to idzie, nawet na te gwoździe. Gwoździ nie będę szpachlował, poszpachluję tylko łączenia i wkręty. Gdzieniegdzie są wkręty, tam gdzie miałem problem przybić młotkiem. To są wkręty też dedykowane do tych płyt. Tu przyjdzie płyta, tu się wstawi z drewna listwę, żeby to zamknąć. Zrobi się, że będzie ładnie i szczelnie. O, gdzie jest młotek? Gdzie jest młotek? Widzę, że jednego gwoździa, którego tylko gwóźdź montażowy. Gwóźdź montażowy, który był pierwszy do ustawienia płyty. No także jest dzisiaj progres. Jest dzisiaj progres, jutro trzeba tam podokładać drewna, żeby było czym płytę złapać na dole. Przestawić to okno, ustawić w poziomie z tym, już jest zaznaczone, gdzie to wyciąć. I będzie ładnie. I będzie ładnie. No dobrze, moi mili, kochani widzowie. Dzisiaj dość sporo się działo, jak widzieliście. Udało się zrobić podłogę. Tam przyjdzie listwa przypodłogowa, wszędzie olistwuję. Olistwuję też okna. Plan na jutro. Ta ściana, okno. Musimy wziąć wymiar i sprawdzić lepsze, bardziej solidne drzwi tutaj kupić, więc z tą częścią się wstrzymam. Tak myślę. Ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby zrobić tą ścianę i ewentualnie zająć się sufitem. Położyć te same płyty na sufit, tylko tu będą na wkrętach, typowo na wkrętach. Ale no już widać jakiś efekt. A teraz z wieczora jest po godzinie osiemnastej, może w pół do siódmej. Wziąłem się trochę, posprzątałem, bo cały dzień nie sprzątałem. I wypalamy kolejny korzeń. Także to by było na tyle. Mówię, ciężko. Ciężko to nagrywać, jak pracuję, bo, bo tu na zewnątrz, tu w środku musiałaby cały czas moja żona chodzić za mną, a żona ma też swoje Obowiązki. Żona gotuje, opiekuje się zwierzakami, bawi się z kotem, no i sprząta, sprząta, rozpakowuje te kartony z Norwegii, pranie i tak dalej. Organizacja materiału, orientowanie się, gdzie ewentualnie kupić więcej drewna. Także dzielimy się obowiązkami. Jutro kolejny dzień, ale lada moment przyjdzie też dzień na jakiś vlog bardziej podróżniczy, kiedy po prostu spędzimy dzień gdzieś na wychillowaniu się. Jest i Elvis, gdzie była świnka. Elvis dostał żeberka, kostki. Pieski też dostały. Idę się kąpać, także będę się żegnał. Dziękuję za wszystkie subskrypcje, lajki i komentarze. Sami dobrze wiecie, że w każdym filmie musi się to pojawić na początku i na zakończenie. Dziękuję za wsparcie. Pozdrawiam serdecznie. Aleksander Wojtysiak, Między Światami. Życie na Filipinach. Do zobaczenia jutro.